Masz wiadomość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, rydwan. Co wychodzi naprzeciw? Królowa mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka buław. Dołożę kartę. Rycerz monet. Dołożę kartę. Ósemka buław. Sedno, rydwan. Działanie. Szybkie i zaskakujące działanie. To są wiadomości. To jest takie sprowokowanie spięcia. To znaczy prowokuje ten mężczyzna, który jedzie na tym rydwanie, oraz kobieta. Obydwoje ryzykują swoją stratą, czyli ona jego, a on ją. Obydwoje jadą sobie po bandzie. Rydwan to jest ewolucja, duża i dobra zmiana. To jest szczęście, punkt zwrotny w życiu. Para wzajemnie jest sobą zafascynowana. Co wychodzi naprzeciw? Królowa mieczy i rycerz monet. To jest takie zachwianie równowagi. Powodem tej zachwianej równowagi może być utrata pracy albo jakaś negatywna zmiana. To też jest wrogie nastawienie, to są uszczypliwości. To jest również opowiedzenie się za prawdą. Ale to opowiedze-, opowiedzenie może być powiedziane językiem goryczy, sarkazmu. To też jest spięcie. To jakby powiedział elektryk do elektryka, że para ma spięcie w gniazdku.
Wynik, odpowiedź, rada, szóstka buław i ósemka buław. Szóstka buław i ósemka buław zachęca do ryzyka, do pogodzenia się, bo te dwie karty dobrze rokują na przyszłość. To są dobre rokowania dla pary, bo on tutaj pokazuje swoją ważność i ona pokazuje swoją ważność. I dobrze, bo obydwoje są ważni. Szóstka buław jest zapowiedzią radości, szczęścia, miłości i również dobrej zabawy. Po okresie prywatnego huraganu para będzie miała dla siebie dużo takiej cierpliwości. Będą mogli na siebie liczyć, dać sobie wsparcie. Osoby samotne mogą liczyć, że pojawi się na drodze osoba, która będzie dla ciebie wzorem, ideałem. I ty będziesz dla tej osoby wzorem, ideałem. I takiej osoby sobie szukaj. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.